Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zajmiemy się najważniejszymi skutkami II wojny światowej na świecie. Przede wszystkim zacznijmy od skutków politycznych. Francja i Wielka Brytania utraciły swoje znaczenie międzynarodowe na rzecz Stanów Zjednoczonych i Związku Sowieckiego. Oba te państwa stały się supermocarstwami dążącymi do rozszerzenia swojej strefy wpływów na świecie. Powstała także Organizacja Narodów Zjednoczonych, dbająca o pokój na świecie i międzynarodową współpracę w różnych dziedzinach. Skutki gospodarcze to przede wszystkim ogromne zniszczenia. Zniszczenia infrastruktury kolejowej, drogowej, zniszczenia zakładów przemysłowych. Przede wszystkim cała Europa była zniszczona, była upadła gospodarczo. Europa Zachodnia odbudowała się dzięki pomocy Stanom Zjednoczonym. Dzięki temu Europejczycy na Zachodzie mogli spojrzeć z nadzieją w przyszłość, a Stany Zjednoczone poprzez pomoc gospodarczą i odsetki z kredytów uzyskali dominującą pozycję na świecie. Pozycję oczywiście ekonomiczną. Natomiast jeśli chodzi o skutki społeczne, to przede wszystkim wymienić należy śmierć 50 milionów ludzi, żołnierzy i cywilów. Także zagłada większości europejskich Żydów. Wymieniajmy kolejno. Głód i niedożywienie, traumy psychiczne, kryzys wartości. Powstał także problem tak zwanych DPS-ów, z angielskiego Displaced Persons, osoby przemieszczające się. Byli to wyzwoleni przez aliantów chociażby więźniowie obozów koncentracyjnych. Powstał problem ich powrotu do domów. I na koniec skutki kulturalne. To przede wszystkim grabież wielu dóbr kultury. Część z nich zostało zniszczonych, część zagubionych. Oczywiście wiele miast niezwykle ucierpiało. My przede wszystkim pamiętamy o zniszczonej przez Niemców Warszawie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.